Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
Ale ładny. Ale grubiutki, kurwa. Idealnie zacięty. Bym w tą fajną, kurwa, krągłą dupkę wylizałbym mi.
Ach. A złapałem go, to się nie rusza. A tak to? O. Ach. Kurwa, człowieku. Dobra, biorę.
Zjadłeś?
No.
Debil.
Dobra, nie, nie, nie. Nie, obrzydliwe, taki pęgu w buzi.
Cichutko. Ale dobrze wcięty, idealnie. O to żebym go podebrał. No co to jest za podbierak do k***a? Rozjechał się podbierak. Ale ładny szczupaczek. Kurwa go skacze.
Łukasz, jak słychać, bawi się wyśmienicie. No i co?
Macie jeszcze popatrzcie.
I widzimy.
Widzimy się jutro.
<laughs>
No i klasik, no.
No i widzimy się równo, papa. Jutro, papa.
Pa.
Papa.
Ale mnie to interesuje, że do wszystkich. K***a. Ja od początku mówiłem, że mnie to k***a nie bawi. Jak ich to bawi, to niech się k***a tak bawią sami ze sobą. Ja se k***a nie lubię takich k***a rzeczy. No. Albo Bandura, k***a, albo Sebastian k***a zlikował. Się k***a, jak kogoś to k***a śmieszy, to nie wiem, jak ma 13 lat, k***a, kręcone włosy, k***a, i jeszcze ma k***a pierwszy serek na k***a, to się śmieje z takich rzeczy. Mnie to k***a nie bawi.
Dobra. Dobra, ale 3, równo, no.
4, start!
Ready?
Muszę to wygrać.
Go!
No k***a, jakiej byłem tarczę? Nie rozumiem tego.
Zaraz zginę. Zaraz zginę.
No!
Ruch OBS 29, narrator nagłówek, poziom 1, alert, narrator, zapraszamy.
No gdzie ty plujesz na tą podłogę? Wytrzyj to teraz jakąś skarpetką, a twoją koszulką to wycieram.
Nie, nie. Nie, nie, odłóż.
Naplułeś mi na podłogę, ty
Wytarłem, już wytarłem.
No. I teraz wcierasz tą sidę, to jest parkiet, debilu, to nie jest panele, to jest parkiet.
Tańczysz tutaj?
Twoją?
Zjadłem tego kebaba i poszedł spać.
Ja bym
Przytuliłbym się w
<laughs> No.
Ja bym jej nie się, żeby się wtulić w cycki i spać.
No. Takie wielkie. No bimbasony na przykład jak Shini Waflu ma.
Kto?
Shini Waflu.
Kto to jest?
Taka streamerka Shini Waflu.
Nice. Sneakers podkreślenie PL. 5 złotych. Tuszololo jedziesz na targi w marcu?
Siedzi. Te, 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 te. Tu, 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 tu. Witam pana Okonia. Mówiłem, że tu są. Ciu, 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 ciu. Ty, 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 ty. Kocham łowić okonie, nie? Maluszek taki. Idź po starego.
Velones para que en la vida a mí me vaya mal. Cuando te has visto que el que está con Dios que le va mal. Estamos en hoja, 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 estamos en hoja. Prendieron velones para que en la vida a mí me
To raczej hossa, a bessa no to
O tak, bardzo ładnie to powiedziałaś.
Mądra jest ta blondyneczka, fajna jest.
W dół, więc essa.
Ciekawe jaką ma. <laughs> Nie no, musiałem. To było pod content, to było typowo pod content, obiecuję. To było pod content. Czemu pytasz? A, dobra, nie, a to... Sałatki lubi!
Pytaj się, kiedy była odpowiedzi.
Van Warda mam to w tego Twitcha.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Nie gram w to.
Zrobiłbym tak.
Babcia to słyszy? Nie, babcia wyjechała. Babcia została wywieziona do swojej siostry, do Łodzi.
Babcia w tubie została.
Zaraz ty w czarnym worku wyjedziesz stąd.
Babcia w garnku wyjechała.
Wypierdolę z tego pokoju, bo zaraz się skończy twoja obecność na tym streamie, kurwa, i w tym budynku.
Już, idę, Czekaj, biorę ten.
O, siedzi. O, z opadu. To chyba szczupaczek jest. Szczupak. Co za kutas mały. Żebym się nie odgryzł tylko, bo cię Cicho, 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 cicho. Kij złamiesz. Zamknij.
Będą holować auto? O kurwa.
O kurwa! God damn it! God damn it! Yo! Yo! O wow! Ale z ryjem. Wzmocnienie k***a łóżka.
Antoni, 3 złote. Los Angeles czy jako? Pozdro dziadek.
Prawie se jedynki. O kurwa, ale za ryjem. O, krew mi leci.
Mikrofon jakoś.
No jak?
No to ty. O ty, a co ty robisz?
No ja nic nie robię przecież, kurwa. No kurwa, nic nie robię, ręce mam tu. Ale Roxana Węgiel to...
Ją dyma.
On nie jest stary, kurwa.
Jest.
No nie,
tobie na pewno nie.
No i... Ale na pewno... Ale by mnie wylizał, fajna.
Ja się ugryzł w język, ale stwierdził, że jednak to powie.
Że jednak powie to, no.
No i chuj. Pełno.
Ja nie rozumiem. Nie chcę tego grać, k***a. Nie chcę mi się tego grać.
W 25 minucie. To graj, nie wiem, czy może ta Lila to wyciągnie piasku.
Nie chce mi się tego grać. Ale ja mam k***a, grać mi się nie chce, rozumiesz to k***a, frajerze gruby? Nie chce mi się to nie chce, k***a. Zaraz jak będę chciał wyjść, to sobie wyjdę, k***a.
Zwykłym do bicia elo.
No, ty jesteś k***a. No nie rób k***a.
W łodzi jest. Hej, hej, ryba, ryba! Jebana k***a! Dają rybę dzisiaj też! Ryba, ryba, k***a! Ryba, ryba, k***a! Ryba z jeziora, zwykłą k***a jest! Ryba, ryba, k***a! Ryba, ryba, k***a! Ryba z jeziora, zwykłą k***a jest! Dawaj wędkę.
Coca-Colka Sherry. Są te smaki w tych snusach. Sherry Lady. Tuszo, za ile zgolisz wąsa? A, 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 a. Dobrze powiedział, bo pierdów nie słychać. Nacieszyłeś się? O, zesrałem się. Poszło z kleksem. Przysięgam. Ciepło mi się zrobiło w gaciach.
Jak ja twoją babcię kocham i zawsze z nią rozmawiam.
No, ale na chuj się z nią całujesz z języczkiem, debilu, ona jest chora.
A i taki Jak cię nakryliśmy ostatnio, jak bungee kręciliśmy, że wchodzimy chłopie do salonu, a ty ją całujesz językiem. My ci mówimy, że tak nie wolno, bo ona jest chora, debilu.
A ty się z nią licz, a ty się z nią a ty się z nią liczysz, a ty mówisz tak, chuj to i tak jest chora. Dobra, widzowie.
Trzymaj się tuszol.
Wstawaj, wstawaj, jak Ben!
Miło było. Są kalosze, k***a. No i odjazd.
A ty jak FIFA i EA. Zawsze ich daję w lewo, a ty to double masz. Oni są jak Pro Evo.
O!
Ryba.
Mam!
Ryba.
Mam to! To! No mam, mam!
No ryba, ryba, ryba. Cofnij się trochę do prawej, żeby cię kamera widziała. O!
Jo, jak...
No nie kręć tak szybko, ale ładny.
Sorry. Łe! O!
Czekaj. Tak, tak, spokojnie.
Ja nic nie robię, nic nie robię.
Nie podnoś tak, bo mi kij złamiesz.
Dobra, dobra.
Ja
Kurwa, klasa jak ale ładny, ja
Ale ładny okoń. No, powiem ci, że
Mogę mu wyciągnąć z ryja?
Dobra, ja cię obsłużę już.
Czekaj, jak się trzyma, żeby mi nie...
No nie, tak trzymaj, widzisz, spokojny jest. O, zimno teraz. Ja muszę gaci ściągnąć.
Nie no, muszę cię nagrać.
No, nie
Ale nie w trakcie, tylko teraz pokazać, jak to wygląda. Please, to musi być uwiecznione. Czekaj, czekaj.
Czekaj, mówię gacie. Ale podasz mi potem te gacie.
O, wszystko ci zrobimy. Uwaga.
No nie!
No tylko pokazuję ci, jak to wygląda, jak se pływasz. I tyle.
Witam.
Witam, witam i koniec. Jak widzowie, tak pójdzie robota. Powolutku, powolutku, ale idzie to chyba czas na bułkę, jak kolega sra.
O, idzie kupa. Tak, k***a, łaził non stop. Tak, i z tą jego lordozą, k***a. Tak. On stoi i tak. Tu ma bebzol wypięty i tu mu dupa wystaje. Wronek, idiota i. Wow, man! Wow! God damn! God damn, man! Wow! Wow! I kurwa, i robił te greedy dance'a, kurwa, debil. Kurwa, tak te giry, kurwa, środka i tak. Wow, man! Wow! God damn! Kurwa, jebany cymbał. No nie schodzi. Patrzcie to, patrzcie to.
Wear some white stockings. Maybe
Aj, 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 aj.
some boots, I don't know. But I do like that under the sweater.
Dobra, ja już jestem tak głodny, że mam...
Ej, widzowie, kocham was, jak ktoś uratuje przyrobi to jedzenie, to robicie
Ale on
Nie wiem. <laughs> Siemano.
Nie. I powiedz teraz, że ci w ogóle nie bolało i to był żart.
Jak wiesz,
To dla beki było i mnie nie bolało.
Twojej randce z Kacprem.
To co? O, witam Marcia Srarcia, witam serdecznie.
Prostopadle miej do tego, jak zarzuciłeś.
Zamykasz ryj teraz. Bo ja właśnie złapałem rybę.
Ty, rybę masz. Ej, rybę ma, Dawaj do! No nie, nie, bo mi złamiesz wędkę, dają tu. Kurwa! Jest, Jest!
Dzięki, Zosia.
To jest mój stream, Zosia.
No, mamy nadzieję, że masz więcej niż 15 lat.
Nie, to ty masz nadzieję. Mi to tam...
Nice.
Mnie to nie interesuje.
Czekaj.
Musisz się z nim... O kurwa, ja... Ty masz chyba oczy kurwa krzyż ustawiona.
Cofnij, cofnij.
Ja zszotujcie to co...
Piękny, piękny, brawo. Nie rób szmato, no nie rób, bo cię za chwilę.
Jedyne co tam mogłeś zrobić, to kupę w kiblu albo się zżygać. Albo ewentualnie mogliśmy twoją matkę zrobić w pięciu. Jak ty piłeś siki z czajnika. Ci się coś uroiło chyba, ci się coś w tej głowie z lokami. Jest! O k***a! O lufa! Ryba! Ryba! O k***a! O k***a! O k***a! Szybko! O k***a! Ale lufa! Co ja mam zrobić? Ale k***a lufa! Jest tu, jest tu, jest tu!
O chłopie.
Dawaj go! Jest! K***a! Mamy to! Nie! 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 Dawaj go na brzeg! Szybko tam! Chodź, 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 chodź! Ale k***a! Śmieci! Dobra ryba, dobra, dobra, dobra.
Powoli, powoli. Szczupak.
Szczupak, szarpiak.
Idzie, no.
Szczupak.
Jest, ładny.
Ładny szczupak.
No. Silny, co?
Silny, no. Bardzo silny. Nie, o Boże.
Nie no, co ty, no, 70.
Nie, no takiego to ja nie chcę.
Roza! Mama łyga.
Ładnie wpięty.
Byliśmy na rybkach, byliśmy na zakupach z widzami. No trochę było dzisiaj, nie?
Podładować plecak. Co? Nie życzę, bo zaraz się liczy coś, bo będziesz prowokował do tego i k***a, będziesz o kagańcu. Odejdź mi stąd, proszę cię. Możesz odejść stąd? Czy będziesz prowokował do jakichś k***a, głupich sytuacji? No, jesteś czy co?
Nie.
No to odejdź stąd, człowieku, k***a. Macie tak zjebaną straż tutaj na tym łowisku, że to jest koniec. Banda k***a. Chodź Mira, tu na dół. Jak tak wasze kontrole wyglądają, to ja nie? Gorsi PZW. Debil.
Coś ci powiedział, debil?
Tak samo jak ty do mnie powiedziałeś i wszystko jest nagrane, więc jesteśmy kwita. I wypadł mi stąd. I brawo, pierwszy szczupak.
Wow, ej, fajne to jest, dziękuję ci.
Dobra, chuj, no?
Ej, to jest największa ryba, jaką zapałem.
A jest!
Dobra, spławik, tylko spinning. Ej, chłopie.
Na zielone, k***a!
Zielone.
Cicho, wariacie.
Ej, szczupak, ty, dobra, ten spinning jest coś ryja.
Ale idealnie zacięty.
Róbcie mi zdjęcie.
Czekaj, daj, ja wezmę twój telefon ci zrobię.
Ale to oni robią, pa.
Aha.
Dobra, mogę go wrzucić?
Tak, wypuść go. A delikatnie.
Czy ewentualnie moglibyśmy do 13 sobie przedłużyć? Albo ile by wzięli, żeby wiesz... Żeby
Ej! Auto zaczepiłem. Nie. Poleciało na drugą stronę ulicy, zahaczyłem.